Była zimna? Deszczowa noc! Narzeczona ciastka. Ciastek? Dziewczyna wyrzuciła mnie z domu. A, no wiesz jakieś bzdury w stylu, że jej nie szanuję! Bla, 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 bla! Co? Ale ty przecież jesteś taki uroczy! No wiem! Cały czas jej to powtarzałem! Potrzebna mi kobieta, która o mnie zadba. Aaa, mogli pomóc, przyjacielu. Co powiesz na te? Taka. Podoba się? A? Nie! Dziwna jest! A co powiesz na ten? Bez ręka! Nie, nie! Okropna! No dobrze. No to może ta! Ach, tak! Chcę O! Ta! Jest przepiękna! Zawsze o takiej marzyłem! Nie! Więcej cukru! Ale to jest niezgodne z przepisem! Wiem, co Grasz z ogniem przyjacielu. Nikt nigdy nie sypał do ciasta tyle cukru. Zadzierasz z siłami, których natury nawet nie potrafisz sobie wyobrazić. Włóż ją wreszcie do pieca! To nas huh? wypadł z baru. <laughs> okay. o, mój Boże kocham ją! Wyglądasz jak aniołek z choinki. A, A do tego jesteś gorąca! Halo. Tak pięknie <śmiewanie> ciastuś? jesteś Ciastuś? ten dla którego jestem stworzona, Och, będziemy już razem aż do śmierci! Słodka! <śmiewanie> Jesteś szczęśliwy, kochanie? No ba! Czas, który z tobą spędziłem, to lepsze siedem i pół minuty mojego życia. Cudnie, bo to przecież dopiero początek. Będę cię strasznie kochać i tulić, tulić, i cię tuczyć, i cię ubierać, i cię kąpać, no. i cię termosić, i otaczać swoją miłością. No. I tak już na wieki, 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 no. Wieki, no. I no. wieki, i na wieki, wieku. się tu zrobiło duszno, więc może lepiej pójdę się przewieczyć. O nie, kochanie. Na pewno nie bez parasola. Co jest? Daj, może ja to zrobię. Ale zaczekaj! Cukierczko, czy, czy, czy mógłbym cię prosić o jedną taką maleńką przysługę? Co zechcesz? Daj mi spokój przez 30 sekund! No może z wyjątkiem tego. Wiesz co, nie wziąłem swoich lukrowanych guziczków, no więc haha, mogłabyś powiedz i mi je przynieść, proszę! Jasne, że tak. Zaraz wracam, ciach się, ciało! Ciach, ciach, ile masz sił! Albo przez resztę życia w bęczoku. No, no wiesz, to nie, moja nie, wina! Powinnam się bardziej starać! nie, nie! Ty już bardziej się nie staraj! Nie jestem wystarczająco ładna? Przecież mogę być ładna! Bardzo ładna! Taka, jakiej marzyłeś! Nie. nie! pamiętasz? Zostaw mnie. Oh. Oh. się, kochanie! Zleć ze mną! Przecież mieliśmy być razem aż na śmierci! Albo wiesz co? Arnestel! Otko, co za noc! Całe szczęście, że już po wszystkim! O, no cóż, nic nie trwa wiecznie. Razem, Razem yes! masz do śmierci! Razem masz do śmierci! Razem masz do śmierci! Razem masz do śmierci! Jak to miło, że wpadłaś! Razem masz do śmierci! Razem masz do śmierci! masz do śmierci! Ale co z tym, tak? To pewno o mojej których teraz żałuję! ujemy. Jezu, jakie